Umiłowane siostry, umiłowani bracia, przyszła pora na kazanie wieczorne. Do dzisiejszego wieczornego kazania natchnęła mnie taka przykra sytuacja, która spotkała księdza profesora kardynała Michała Szurmana. Otóż został on pomylony z innym, takim dość popularnym w Polsce wyznaniem i bezpardonowo i brutalnie zaatakowany przedstawiciel, przez przedstawicieli ludzi, którzy nazywają siebie Silni Razem. Silni Razem z gazem albo i bez gazu. Nie wiem co, w każdym razie ksiądz został poddany atakom. Zarzucono mu wiele czynów i wiele grzechów, które naszego Kościoła nie dotyczą. Ale jeżeli myślicie, że naszego Kościoła żaden grzech nie trapi, to niestety się mylicie. I muszę o tym publicznie dzisiaj powiedzieć. Nasz Kościół, jego kardynałów, jego kapłanów i kapłanki trawi ogromny grzech heteroseksualizmu. Wiemy, że heteroseksualizm nie jest popularny wśród księży, ale niestety on w stu procentach dotyczy naszej społeczności. Wiemy, że heteroseksualizm nie jest obecnie modny, że nie podążamy z duchem czasu, że jesteśmy anachroniczni, nieeuropejscy, nietolerancyjni i w ogóle całkiem nie L G B T, ale nie wiemy, jak z tym walczyć. Niestety też większość z naszych kapłanów i kapłanek posiada dzieci. To stanowi ogromny problem. Jak mawiają Żydzi, jeżeli jakiś problem da się rozwiązać za pomoc, za pomocą pieniędzy, to to nie jest problem, tylko to jest koszt. A te koszty są spore. Nie samym pięćset plus żyje człowiek. Dlaczego o tym mówię? Widzicie, że składając ofiary na nasz nowy Kościół, utrzymujecie nie tylko nas, ale utrzymujecie nasze rodziny i dzieci. A z tych funduszy dodatkowo chcemy wybudować sanktuarium. Bez waszych ofiar nie będzie to możliwe. Wiem, że wszystkim jest ciężko, że inflacja galopuje, zarobki, no, powiedzmy, że wzrastają. Jak myślicie, że wam za mało wzrosły, to włączcie sobie telewizję, tam usłyszycie, że wam bardziej wzrosły. Może wtedy wam się trochę poprawi.
Ale naszym skromnym zdaniem tymi zarobkami powinniście się dzielić z nami, bo my wiemy, jak spożytkować te pieniądze. Nasze rodziny, nasze dzieci tych pieniędzy również potrzebują. My oczywiście obiecujemy, że część z tego przekażemy na budowę sanktuarium. Przecież nie wszystko przeżremy, ale zjeść oczywiście lubimy, no bo też nie ukrywajmy, jesteśmy cały czas lekarzami. Przywykliśmy do życia na pewnym poziomie, którego nie chcielibyśmy obniżać. No ale dodatki covidowe też wysokie nie są. Wszystkim nam jest trudno wiązać koniec z końcem. Myślę, że wy mimo wszystko zarabiacie mniej. A skoro zarabiacie mniej, no to nauczyliście się ten koniec z końcem wiązać jakoś tak skutecznie. I tyle pieniędzy i tak wam nie jest potrzebne. My się nimi zaopiekujemy. Pamiętajcie, na naszej stronie internetowej możecie sprawdzić numery kont, na które możecie przelewać. Jeżeli ktoś czuje wewnętrzną potrzebę, żeby wesprzeć czy bezpośrednio mnie, czy księdza kardynała Michała Szurmana, to też nie bójcie się zwrócić do nas z wiadomości prywatnej z prośbą o podanie numeru konta. My jeszcze nigdy czegoś takiego nie odmówiliśmy. Pamiętajcie o nas. Pamiętajcie o nas w swoich codziennych modlitwach. Pamiętajcie o nas w codziennych szczepieniach. Pamiętajcie o nas oglądając telewizję, czy o dziesiątej trzydzieści słuchając komunikatów Ministerstwa Zdrowia o nowych, o nowych zakażonych, o nowych zgonach. To wszystko dzięki nam. To myśmy powołali do życia Omikrona. To my chcemy, żeby pandemia w Polsce rozwijała się jak najlepiej. To dzięki nam nosicie maseczki. To dzięki nam macie lockdown. I chociaż od jakiegoś czasu walczymy bezskutecznie o to, żeby wprowadzono w Polsce paszporty, żeby wprowadzono segregację sanitarną, to to wciąż nam się nie udaje. Ale jeżeli będziecie nas wspierać, jeżeli będziecie wpłacać wasze ciężko zarobione pieniądze na nasze potrzeby, to obiecujemy wam, że najdalej do trzydziestego, może trzydziestego pierwszego lutego przyszłego roku wprowadzimy te wymagania. Żaden nieszczepiony nie będzie mógł wejść do sklepu. Ba, nie będzie mógł wejść nawet z domu. W ogóle domy wszystkich niezaszczepionych zamurujemy. Zamurujemy wszelkie otwory drzwiowe i okienne. Dzięki temu, dzięki temu wielkiemu programowi finansowanemu z waszych pieniędzy jesteśmy w stanie rozruszać polski przemysł, rozruszać branżę budowlaną i deweloperską.
Dzięki temu wzrośnie sprzedaż cegieł i cementu, co pozytywnie przełoży się na budżet państwa. A z tego budżetu my też przecież jesteśmy dotowani. Zatem, gdzie nie spojrzeć, same plusy. Umiłowani siostry i bracia, zwłaszcza siostry, zwłaszcza te młodsze siostry, takie osiemnaście dwadzieścia pięć powiedzmy. Zachęcam do tego, żebyście byli z nami. Zachęcam do kontaktu, do dawania serduszek, oczywiście serduszek i pieniędzy. Z czystego serca mojego skromnego błogosławię Wam na ten dzisiejszy wieczór. Szczepcie się. Szczepcie się wszystkimi możliwymi dawkami. Jeżeli ktoś przyjął Pfizera, może też przyjąć Modernę. Może się wciśnie zasiąść sąsiada, weźmie też Astrę. Pamiętajcie, że im więcej dawek przyjmiecie, tym bardziej jesteście bezpieczni. A to są jedne z najlepiej przebadanych szczepionek w historii świata. Nie wiem, czy lubicie mnie słuchać. Mam nadzieję, że nie, bo mi się też nie chce tego nagrywać. Moim jedynym głównym celem jest to, żebyście wpłacali nam te pieniądze, bo one są nam najbardziej potrzebne. No i serduszka trochę też, i lajki, i wyrazy sympatii. No i jeszcze jak piszecie, że się dzięki nam śmiejecie, to też jest nam miło i przyjemnie. Może nie wszystkim, bo niektórzy z nas są fajniejsi niż inni, ale nie będę konkretnie wymieniał, kto jest jaki. Bądźcie z nami. Pozdrawiam Was serdecznie.